Była przerwa techniczna. Taka dość długa gałąź wplątała mi się w tylne koło. No i musiałem ją usunąć. Bałem się, że żeby gdzieś nie weszła między łańcuch a zębatkę. Także usunąłem, napiłem się i jadę dalej. A tam taka piękna ambona, zaraz wam ją pokażę. Zobaczcie. O, widzicie? No, a ja jadę dalej. O, to będzie dosyć ostro z górki. <laughs> A tu? Jak to przejechać? Ha, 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 ha. <laughs> Może tu jakoś boczkiem? No, powiem wam, że pierwsza przeszkoda taka. No nic, jakoś powolutku może się przedost- przedostanę na drugą stronę. Zaraz może popcham rower, pierwszy niech idzie. O, o, chyba się udało. Jestem. Ło. Widzę, że kilka takich przeszkód jest na tej mojej drodze. Następne coś znowu widzę.
Przejechałem, no dobra. Udało się. No i znowu pod górkę. Poprowadzę ten kawałek, bo dużo kamieni. Pod górkę jest. No to dzisiaj mam naprawdę ekstremalną trasę. Najpierw były piaski, teraz znowu takie kolejny. Droga taka teraz kamienista pod górę. Te jakieś miejsca, gdzie woda stoi, rozjeżdżone traktorem. Ale niesamowite. Poza tymi trzema osobami na konikach jeszcze nikogo nie spotkałem na szlaku. No to już jest trochę lepiej, także można jechać dalej. Tu widać, że drogą woda płynęła. No ostatnio tutaj były straszne ulewy. No, do kolejnego celu dzisiejszej wycieczki mam jeszcze około dwóch, trzech minut.
Myślę, że taką drogą do końca dojadę. Jadę teraz do pomnika Francesco Nullo. No, nawet ładna ta droga tutaj.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
I boisko jest, o. Jakby do jakiejś cywilizacji dojechałem. Maszty są nawet. Flaga biało-czerwona. Coś tutaj musiało być. Nawet jakaś jest tutaj trybuna. Ach, tylko desek nie ma, ukradli. No tak.
Za sto metrów skręć w prawo.
Tutaj mam po prawej stronie wiatę. Też. Gdzieś ta droga tam chyba skręca. Będę przy tej wiacie przejeżdżał.
Skręć w prawo.
Tak, jest droga. No, nawet asfaltowa.
Za dwieście metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Jest pomnik Francesco Nullo. No to podejdźmy gdzieś bliżej.
Jesteś na miejscu.
Tak, na miejscu. Z tymi komary też są na miejscu. Dojechałem do pomnika bohaterom powstania, pułkownikowi Francesco Nullo, Władysławowi Romerowi, Julianowi i innym poległym w walce o wolność Polski dnia piątego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Hołd składa ziemia, której broniliście. Że jestem aktualnie w Krzykawce. Ach, te wszędobylskie komary. Na moment człowiek stanie i od razu jest ich pełno. Także nawet ten preparat, którym się psikałem, chyba niewiele daje. No to ruszamy dalej. Była tutaj krótka przerwa. Napiłem się, zjadłem bardzo dobrą bułeczkę z serem i ruszam w kierunku Starego Dworu.
Piękna aleja. Właściwie taka dróżka zrobiona, wyasfaltowana tutaj do tego pomnika. No najprawdopodobniej od strony Krzykawy, Krzykawki. Po prawej stronie mamy taki rów. Coś w formie jakiegoś wąwozu. Niewykluczone, że to mogły być jeszcze jakieś okopy z tamtych czasów, z czasów powstania styczniowego. Jadę aktualnie niebieskim szlakiem. O, drzewa połamane. No chyba po ostatniej wichurze. Dobry.
O, a tutaj po lewej stronie zawalił się dach. Cały budynek już to ruina. Dojeżdżam gdzieś do głównej drogi. Każę jechać jeszcze prosto. Aha, coś tutaj mam jakąś tabliczkę. O, jaki ładny tutaj dąb. Kapliczka. No i ten dąb przepiękny. A tutaj mamy tablicę. Miejsce pamięci. Miejsce bitwy pod Krzykawką. piątego maja tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
Że jestem teraz w Krzykawce. Tak jest przynajmniej na tabliczkach z numerami domów.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Staropolski dworek w, w Krzykawce. Krzykawka, ulica Starowiejska dwa. No to chodźmy, zobaczymy go. tysiąc siedemset dwudziesty czwarty rok. Widzę, że jest nad gankiem. No, a tutaj za płotem taki stary, zniszczony już budynek, rozlatujący się. Także ten niestety nie doczekał takiego dobrego losu jak ten dworek tutaj z lewej strony, ogrodzony. Tam się chyba dojść nie da. Tutaj bardzo dużo dzieci. To może jakaś zielona szkoła. Tak?
Ale obiekt jest niedostępny do zwiedzania z powodu zajęć z dziećmi, jakie są organizowane.
Uuu, szkoda.
No przykro mi, ale
Czyli nie można wejść do wewnątrz.
nie.
A mogę sobie chociaż chwilę siąść?
Tak, proszę sobie odpocząć.
<laughs> Dobra, dzięki.
No to widzicie sami. Niestety nie zobaczę i nie pokażę wam, jak to wygląda. Także tylko tutaj chwilę sobie przycupnę i ruszam dalej. A jestem w dawnym dworze Romiszewskich w Krzykawce.
Działa! Ale podaj coś, bo cię zaraz zaatakuje. Proszę pana, działa! Proszę pana, działa! Zrobiliśmy trawą.
Gminna Publiczna Biblioteka. No niestety do dworku nie mogę wejść, bo są zajęcia dla dzieci i przepisy zabraniają zwiedzania w, w tym czasie. Także mogę tylko wam pokazać, jak to wygląda tutaj na zewnątrz. Tutaj mamy ładną rzeźbę. No i przepiękne stare drzewo, które jest tam gdzieś już powiązane.